Cześć, ja nazywam się Artur Guła. W tym nagraniu pokażę Ci, jak zacząć z budowaniem diagramów w formie kodu zamiast tradycyjnego rysowania. Do tego celu użyję PlantUML. Jest to darmowe narzędzie. Jeżeli wejdziesz na plantuml.com, to znajdziesz wszystkie informacje o tym, jak zacząć. Są tutaj ściągi na temat budowania poszczególnych modeli z UML-a, czyli klasy, use case'y, obiekty, aktywności itd. Żeby zacząć w jakimś narzędziu, ja wykorzystałem Visual Studio Code, które dość mocno pomaga w tym. Oczywiście narzędzie może być inne i na stronie PlantUML znajdziesz też różne informacje. Żeby korzystać z PlantUML w Visual Studio, potrzebny jest taki dodatek PlantUML, który zainstalujesz jako rozszerzenie, czyli po zainstalowaniu Visual Studio Code wchodzisz w Extensions albo Ctrl Shift X, no i tutaj jest PlantUML dostępny do zainstalowania. U mnie już jest, więc mogę tylko co najwyżej go odinstalować. Dalej potrzebne jeszcze jest Java. Java, czyli standardowe oprogramowanie używane do wielu aplikacji, do rozwiązań prywatnych jest darmowa, więc pobierasz ją z java.com, instalujesz i to jest wszystko, można już zacząć działać. Czyli wracam do Visual Studio. Tutaj mam przykładowy plik z rozszerzeniem PUML, ale to niekoniecznie musi być też takie rozszerzenie, czyli tworzysz nowy plik, nazywasz go jak chcesz i za chwilę po dodaniu kilku kluczowych słów już to może być diagram właśnie w PlantUML. Czyli najistotniejsze w tym pliku jest to start UML i end UML. Jeżeli po tym pojawi się cokolwiek, jakikolwiek tekst, on nie jest brany w ogóle pod uwagę. Czyli jeżeli będę chciał teraz zbudować taki diagram jeszcze raz, przebudować, to jak widać nic się nie zmieniło. Ten tekst w ogóle jest ignorowany, czyli start UML, plant UML wskazuje, gdzie mamy granice naszego diagramu. Tutaj jest podkreślone na żółto, ponieważ no, domaga się jeszcze Visual Studio, żeby podać tutaj jakąś nazwę tego diagramu i teraz już jest OK. Nie jest to obowiązkowe, ale jest to zalecane. Dalej jest title, czyli dajemy tytuł naszemu diagramowi. Gdybyśmy usunęli całą resztę, żeby też pokazać, to mamy tylko tytuł i nic więcej. Następnie jest start i stop, czyli to są te czarne punkty w diagramie aktywności, które rozpoczynają i kończą proces. Następnie każdy krok to zaczyna się od dwukropka, czyli tu mamy zainicjowanie płatności. Jeżeli chciałbym dodać jakiś kolejny krok, po prostu dwukropek i piszę, mam jakiś kolejny krok i tak dalej. Alt plus D generuje mi diagram od razu. Więc mamy kolejny krok, następny. Wszystko się dzieje na żywo.
Potem jest pętla znana z programowania, z takich podstaw programowania, czyli repeat. Powtarzane jest to, co tutaj, do momentu, aż nie wystąpi tutaj, aż płatność nie przejdzie z sukcesem w naszym przypadku, natomiast tak bardziej technicznie, no chodzi o to, że ta cała część jest wykonywana po kolei, no a potem jest strzałka z powrotem do tego momentu wyboru płatności. I tutaj w środku jest znowu coś, co znamy z programowania, czyli if, then, else, czyli jeżeli płatność punktami jest tak, tutaj to wykonuje się to, jeżeli jest nie, to wykonuje się to i to. I tutaj mogę oczywiście też sobie dopisać jakiś kolejny krok. Tutaj jeszcze zastosowałem kilka takich elementów, żeby pokazać Ci, jak bardzo jest to elastyczne. Na przykład tutaj zmieniłem kolor tej czcionki na czerwony, tutaj zmieniłem kolor strzałki na czerwony. Tak samo jeżeli chciałbym nazwać jakąś strzałkę poza pętlą, na przykład tutaj mogę też użyć symbolu strzałki i dodać opis przejścia do tego kroku. I już jeszcze muszę zakończyć średnikiem. I tak samo w ten sam sposób mógłbym zmienić na przykład kolor, czyli wtedy zmieniam kolor na niebieski i już mam niebieską strzałkę z opisem. Jeżeli chciałbym na przykład wszystkie strzałki niebieskie zamienić nagle na czerwone, to po prostu zamieniam tak jak standardowo w tekście wszystko, co jest hash blue na hash red i już mam od razu zmianę, nie muszę klikać po tych strzałkach, więc oszczędzam sporo czasu. Tak samo jeżeli chciałbym zamienić na przykład jakąś etykietę, która w 10 miejscach nazywa się w jakiś sposób, na inny opis, no to po prostu szukam tego w tekście, podmieniam i za jednym zamachem podmieniam wszystkie te wystąpienia. Tu jeszcze pokazałem też przykład zastosowania komentarza, czyli mogę używając note left dodać komentarz, który jest tutaj na dole. O, teraz już trochę za bardzo tutaj go widać. Tak samo mógłbym na przykład dodać go z prawej strony. Ale oczywiście diagramy aktywności to nie jest wszystko, co można stworzyć za pomocą kodu. Tak jak pokazywałem, ten zakres jest bardzo duży w PlantUML-u. Jeżeli chciałbym tutaj zrobić innego typu diagram, to wszystko mogę usunąć i mogę zrobić na przykład klasa pierwsza. Już powstaje mój diagram klas. Mogę zrobić na przykład relację. Już się przegenerowuję i mamy dwie klasy, które zostały połączone ze sobą. Więc tak jak widać, jest to dość wygodne, szybkie, proste. Przede wszystkim jest to lekkie. Każdy może taki plik otworzyć, przeedytować. Nawet jak niekoniecznie generuje dokument w danym momencie, to i tak sama zmiana może być dokonana w notatniku. To są pliki zwykłe, tekstowe, które można w czymkolwiek edytować. Dlaczego warto korzystać z takiego rozwiązania? O tym więcej w artykule, który też jest podlinkowany, tak jak linki do wszystkich narzędzi, które tutaj pokazywałem. To tyle w tym nagraniu. Dzięki. Zapraszam na bloga Project Makers i do następnego. Hej!